Och, Kate, myślę, że to już to, czyż nie? Nie, nie mów tak, znajdę kogoś, kto ci pomoże. Bzy spieprzaj komarze. Ja wchodzę do opuszczonego garażu, lep na muchy, który wisi tam od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Kiedy od sześciu godzin oglądasz seriale i musisz rozprostować kości. Cyprianie, zdradzę ci tajemnicę, jesteś tępy, jaką? Zobaczyłem to na recepcie i przesłałem do brata aptekarza, co to jest? Paracetamol. Jak rozpoznać po zdjęciach z dzieciństwa, że nie byłeś ulubionym dzieckiem? Co zrobić, aby mem był udany? Oryginalna treść, śmieszny żart, nietypowe zakończenie, okej, dostajesz awans. YouTuberzy nie robimy tego dla pieniędzy, też oni. Ktoś powinieneś więcej rozmawiać. Ja próbuję rozmawiać, jestem ignorowany, ludzie przerywają mi. Ktoś gada w tym samym czasie co ja, nikogo to nie obchodzi, no cóż, teraz tego nie robię. Nie zawsze liczy się wygląd zewnętrzny, ale to co ma się w środku, podaj mi jeden przykład, że tak jest, lodówka, okej, to ma sens. To nasza pierwsza randka, proponuję, że ja zapłacę za wszystko, gdzie chcesz iść? Na rezonans magnetyczny kręgosłupa. Kiedy rano dzwoni budzik i nie ogarniasz, czy w ogóle spałeś, czy nie. Aż szkoda to ścierać. Ja pocący się w łóżku, ponieważ jestem przyzwyczajony, że muszę mieć kołdrę niezależnie od temperatury. Gdy w końcu masz czas dla siebie, ale nie wiesz, jak go wykorzystać, więc tak sobie siedzisz i go marnujesz. Kiedy oszczędzasz pieniądze na podróż, ale twoje pieniądze zaczęły podróż pierwsze. Ja idę spać o trzeciej w nocy przy otwartym oknie, wszystkie ptaki w województwie. Nie rozumiem ludzi, którzy chcą zarobić niebotyczne kwoty pieniędzy, a potem rządzić światem innymi ludźmi. Gdybym miał trzydzieści sześć miliardów dolarów, to już nikt nigdy by mnie nie zobaczył. Pamiętasz czasy, kiedy kolana nazywałeś prawe i lewe, a nie zdrowe i bolące? Nie włączyłeś się przez całe siedemdziesiąt milisekund. Wybacz panie, masz dziesięć minut na włączenie, dwadzieścia minut i możemy zacząć rozmawiać. W kolejce do kardiologa dwanaście osób, kobiet zero. Kolejny dowód na to, że kobiety nie mają serca. Zamówimy pizzę? Nie, mamy schudnąć. Pójdziemy po nią. Okazało się, że jeśli spędzasz fajnie czas, to wypłata kończy się po czterech dniach. Współczesny statek wycieczkowy w porównaniu z Titanikiem. Proszę o odpowiedź do dwunastego, ja czytający to dwudziestego. Rzadko spotykane mianowanie kierowcy na pieszego. Wstawanie codziennie rano do pracy, dla pieniędzy. Zrezygnował z pracy, by wspierać karierę zawodową żony, zanim stało się to modne.
To ja czekający, aż telefon przestanie dzwonić, żebym mógł znowu go używać. Jak żona opisywała pająka, jak naprawdę wygląda. Challenge napisz w komentarzu. Czy boisz się pająków? Szef, wiem, że masz dzisiaj wolne, ale ktoś pilnie musi pojechać. Ja. Ja po zmieszaniu losowych środków chemicznych do czyszczenia łazienki przy zamkniętych drzwiach. Każda żona podczas dyskusji z mężem szanuje to, że się mylisz. Moja wątroba, kiedy poczuje w piątek pierwszy łyk alkoholu, więc się zaczyna. Kiedy musisz sama przejść koło grupy sepków i udajesz, że nie słyszysz, jak coś do ciebie mówią. Kiedy chciałaś wyjść z pracy troszeczkę wcześniej, ale szef przypomina ci, że zostało ci jeszcze siedem godzin. Kiedy już nie musisz się martwić, kto poda ci szklankę wody na starość. Właściciele psów i kotów robią więcej zdjęć swoim zwierzętom niż swoim partnerom. Mamuśka, gdy ojciec odsunie szafkę, żeby podłączyć kabel, czy jej wytrę kurze. Labubu to podręcznikowy przykład na to, jak dzięki marketingowi, influencerom i mediom społecznościowym można sprzedać ludziom kompletnie bezużyteczne gówno za absurdalne pieniądze. Jaka piosenka kojarzy ci się z tym obrazkiem? To moja pierwsza praca w biurze. Czy to normalne, że często nie ma co robić? Tak, ale nigdy nikomu o tym nie mów i nie dawaj po sobie poznać, że się nudzisz. Nigdy, chodź szybko, zawsze miej coś w rękach i nie uśmiechaj się przed południem. Ja pijący cappuccino po południu, bo to, że sobie Włosi wymyślili, że nie można, nie oznacza, że nie można. Przyczyna, dla której kładziemy się bardzo późno spać, nie jest taka, że po prostu nam się nie chce spać, tylko nie chcemy, żeby nasz wolny czas się zakończył i nastąpił kolejny dzień. A i o co chodzi z Zygmuntem i jego starym? Kiedy słuchasz przemówienia czarnego charakteru i w sumie ma rację. Właśnie powiedziałem swoim dzieciom, że jestem starszy od wujka Google. Myślą, że żartuję. Ktoś no i po co ci te pieniądze? Szczęście nie w nich, jedzenie płatne, mieszkanie płatne, kursy płatne, podróże płatne, lekarstwa płatne. Postanowiliśmy kupić sobie akwarium z rybkami. Myśleliśmy, że nasz kot będzie próbował je łapać, a on co wieczór przygląda się, jak rybki sobie pływają i zasypia. Teraz kot ma swój telewizor. Mama, sprawdź przed wakacjami, czy paszport ojca jest ważny. Paszport ojca. Nożyczki, nóżki. Czy jest jakakolwiek nadzieja dla polskiej polityki? Nie, też nie, tylko na niebiesko. Nie, nie zmienię miejsca, byś mogła usiąść koło swojego bąbelka, trzeba było wykupić miejsce. Naprawdę istnieją ludzie, którzy jedzą śniadanie z samego rana, czyli nie śpicie do ostatniej minuty, wstajecie wcześniej, żeby zjeść i macie apetyt i jeszcze gotujecie coś oprócz wody na herbatę? Piggy, a ile ty właściwie masz lat? Kobiety o wiek się nie pyta, a ile ważysz? Mam czterdzieści lat. Kiedy zdasz sobie sprawę, że jesteś świetny i nie widzisz sensu ukrywania tego.
Tylko ojciec może zasnąć pod hałasującym telewizorem i obudzić się od razu, jak zostanie wyłączony, i jeszcze do tego mówiąc, po co wyłączyłeś, przecież oglądałem. Kiedy pytasz ojca, co dopisać do listy z zakupami. Widzicie tamto miejsce, gdzie samochody omijają nasze roboty drogowe? Tam też trzeba wszystko rozkopać. Ziomek mnie chroni przed komarami od miesiąca. Jak ja szanuję takie pająki. Tymczasem ten pająk w internecie, ziomek mi zanęca komary od miesiąca. Jak ja szanuję takie człowieki. Dziesięcioletni ja kiedy straciłem zabawkę, trzydziestoletni ja kiedy straciłem wszystko, tak bardzo smutne, w każdym razie. W szkole mojej młodszej siostry był dzień średniowiecza. Prawie wszystkie dziewczynki były księżniczkami Disneya, a chłopcy rycerzami. Ale ten mały chodzi własnymi ścieżkami, szacunek młody. Nie wystarczy, że po prostu zwolnię się ze złej pracy. Chcę, żeby po moim odejściu zniknęli z rynku. Producenci farby do włosów po wynalezieniu chorób psychicznych. Wygrywasz, synu, rozmawiam z moją A I dziewczyną i jesteśmy w sobie zakochani, bardziej przegrać nie mogłeś, synu. Ludzie widzą tylko twoje drogie samochody, okazałą willę i bogate życie, ale żaden z nich nie zdaje sobie sprawy, ile pracy, wysiłku i poświęceń kosztowało to twoich pracowników. Jak robimy włoski? Widział pan kiedyś trawnik po pierwszych przymrozkach? W końcówce listopada? Nie mów nic więcej. Miał pilnować naszego domu, no i wypełnia swoje obowiązki. Żaden złodziej nie wejdzie do domu, pod którym stoi tłum ludzi. Nocne życie w innych miastach, nocne życie w moim mieście. Jak bardzo jesteś leniwy, czasami milczę tylko dlatego, bo nie chce mi się ruszać ustami. Notariusz to osoba, która za tysiąc potwierdzi, że ty to ty. Hejo, jak będę na odcinku, to zjem kisiel z wodą po ogrówkach przefiltrowaną przez ślepe zakonnice w ciąży.